Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony kolejny już odcineczek z Minecrafta. Jak zwykle, znowu co piątek i wtorek są odcineczki na tym kanale, więc nie zapomnij o subskrypcji, lajku, walnij dzwona, żeby być na bieżąco. I oczywiście mordeczki, kolejna mapa, kolejny odcinek z mapy najtrudniejszej niby survivalowej. I dzisiaj zajmujemy się między innymi tym, aby tych dwóch wieśniaków, bo już mamy drugiego tutaj, tam jeszcze jednego, przetransportować tutaj, powiększyliśmy trochę teren i zrobić im podziemną taką szklaną bazę. I ich tam po prostu rozmnożyć, wtedy nadać im jakiekolwiek profesje, co nam będzie nam potrzebne, to zobaczymy, co będziemy z nimi robić. Jest ze mną Barszyk, standardowo, jak zwykle. Cześć Barszczu, panie.
Cześć.
Patrz, jaki troll.
Witam.
<coughs> Co za troll. Dobra. Bierę to, co wszystko moje. Dobra. Poginęliśmy troszkę tutaj, bo walczę z tymi zombiakami. Wybuchają nam co chwilę creepery. Też to trochę irytuje. A, próbuję tu rozkopać. Tu nam bardzo dużo będzie potrzeba miejsca. Okej, tam trzeba jeszcze klocki porobić. Tu miał być w sumie postawiony magazyn, ale zmieniłem zdanie. Robimy tu na razie wieśniaków, magazyn możemy nawet na nich zrobić. Też nic się nie stanie. Więc co, my na razie kopiemy. Smoka pokonaliśmy, jeszcze musimy iść poszukać elektry oczywiście standardowo. Pokonać Withera, bo chyba tam jeszcze mamy jedną opcję z Witherem, ale to Withera to odpalimy w netherze. Tyle, że no, na to przyjdzie jeszcze mi się wydaje czas. Najpierw enchantujemy, ogarniamy wieśniaków i będziemy enchantować sobie itemki. Bo to na pewno nam się przyda. Dosyć masno. O kurde, ja mam pełno tutaj syfu. Samo mamy bałagan w tych skrzyneczkach, który też jest tutaj nam niepotrzebny. A to skąd żelazne kraty mam? A, ktoś robił. Chyba barszczyk. Chyba. Nie wiem skąd w sumie to mam żelazne kraty. Zbierzemy, bo piasek teraz jest cennym dla nas surowcem, jak na ten odcineczek. Mordeczki, dajcie lajka, dajcie łapkę w górę. Tą wielkość można dotąd przeciągnąć właściwie. O! Taka wielkość będzie mi się daje sensowna. Ja to wykopię i po prostu widzimy się za chwilę. Nie będę wam pokazywał jak kopię, bo to też nie o to chodzi, moi mili. A wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę, jak mi nie będzie. Tak jest, ostatni. Nice. No na razie wyłożymy tym, a co się będzie później działo, bo to będzie nie wiadomo co to będzie. Czy po prostu pomieszczenie dla villagerów, czy będziemy rozmnażać tu od razu tych villagerów. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Czy jakieś automatyczne farmy? Też nie wiem. Na razie pomieszczonko, żeby nic tutaj ich nie zjadło, a oni mogli się na spokojnie rozmnożyć.
Ile potrzebne biblioteczek?
Co? Biblioteczek?
Tak, i biblioteczek ile potrzeba.
15. No full enchantu to nice.
To mam.
A przepalasz tam może piasek, czy nie na razie?
Piasku jeszcze nie mam węgla na przepalenie tego, bo ktoś mi zabrał.
No tam raptem nic tam nie było, to pierwsza sprawa, a druga sprawa, tymi czterema byś nie przepalił.
Jak nie?
Nara.
Cy.
<laughs> Już mi jedzenie w sumie niepotrzebne.
<laughs> Nice. Masz ten flesze zawsze w skrzynkach.
Co?
Ten flesze masz zawsze w skrzynkach.
Mówisz?
Tak w ogóle, teraz jestem w netherze i Blaze widzę.
No. Serio? Szukana gra fest. Udało mi się troszeczkę uzbierać piachu i tego piaskowca, więc idziemy tam, dokończymy te miejsce dla tych villagerów. Przepalimy chyba od razu i... Więc tak, mam tutaj, więc tak, piasek. Mam tutaj i piasek. Wydaje mi się, że powinno starczyć to, co się tu przepali. A my... Czekajcie, piaskowiec. And piaskowiec, dobra. Wydaje mi się, że powinno być w porządku, a jeśli nie będzie, no to trudno. Się mówi. Znaczy, powinno starczyć. A jak nie, to mamy trochę jeszcze w zanadrzu piasku, więc będzie można do... Ale wydaje mi się, że starczy w zupełności. To uciekł. Jeszcze w trawę ucieknie. No nie, no serio? Kim ty się stanęłeś? Uwaga. Lecimy, dude. <laughs> Z Januszem.
Nice.
2. Elegancko. Trzeba zniszczyć mu ogólnie pewną rzecz.
Wiem, beczki.
Ta, tylko zaraz ci powiem, którą w sumie. Znaczy ja pójdę zniszczyć, zobaczyć, czy zadziała, bo nie wiem nawet, czy to na pewno ta. Zabudujmy tym szkłem, tam już powinno się przepalić, wieśniak jeszcze żyje, żyje.
Więc dzisiaj cały odcineczek na zasadzie jak robimy <laughs> pomieszczenie dla villagerów i nam villagerowie znikają, więc świetnie. Najbardziej bym się skupił na...
A co?
bo mi siadło akurat. Bo go spróbuję zrobić na ochronę 4, która by się nam przydała w sumie do tych. Ochronę do zbrojek zrobić sobie. Płomień. Niby.
Nie wiem, szczęście czy na przykład, nie wiem, mending.
No szczęście by się przydało, to byśmy sobie żelaza sporo narobili właściwie.
Czy coś. No tak.
<clears throat> Powiem wam szczerze, bardzo ciężko jest cokolwiek wyciągnąć z tego villagera. Staram się jeszcze chwilę to ogarnąć i jeszcze na pewno w tym odcineczku jakieś enchanty trzeba będzie porobić. Tylko gdzie tutaj? Tu gdzieś będzie trzeba postawić, tylko że kurczę nie, ciężko się nagrywa mi tutaj. Chyba że już mi pozmieniałem troszkę FPS-y. Przeznaczone na grę, może będzie lepiej.
Tak.
Tylko no pff. Dobra, jest git. Ej, dawaj, szybko leć po ten.
A po co?
Czekaj, zrzucę ci. <laughs>
A masz emerald?
No idę zrzucić ci, co zrobisz go, żeby się nie znikł. Po papier.
Spoko.
No i git, elegancko. Mamy z mendingiem gościa, który jeszcze emeraldy, więc pięknie. Kolejna smycz, biorę ją. Się przyda.
No.
Może się uda. Wydajność 4, niezniszczalność.
Ty. To nieźle.
No to ja mam bardziej zużyty niż ty. Niezniszczalność 3, wydajność, niezniszczalność 3. Próbować? Szczęście 2. Kurwa.
Daj na chwilę. Może.
Ile masz tych emeraldów?
3 staki emeraldów to 0.
Znaczy, no, to dawaj, to daj mi stack, ja wymienię to. Znaczy nie, no to wymień w sumie. Na zbroję i ją trzeba enchantować. Odrzut 2, ale słabe. Ochrona, słaba, ochrona przed pociskami.
To Jezu.
Ochrona 3. Ej, co za syf, niezniszczalność 3 na butach ewentualnie. To robię. I głębinowy wędrowiec, no super. <laughs> Ochrona 3. Szerokie ostrze. I ostrość 3, ja pierdzielę.
Ja.
Ciernie 2 są max, czy 3 są ciernie? 2 chyba.
Ciernie 3.
Na pewno?
Tak.
Ochrona przed... Jaki syf rzuca?
Ty.
Ochrona 4, o. Ochrona 4, niezniszczalność 3, nice. Coś siadło.
Nice.
Ochrona 4? Samo, no dobra. Niezniszczalność 3, głębinowy wędrowiec. Oddychanie. Oddychanie niepotrzebne w ogóle. No dobra, w sumie zenchantowaliśmy. Najgorsze. Ochrona mam 2. Oddychanie niepotrzebne. Ostatni już. Niezniszczalność. Głębinowy wędrowiec. Nie, dobra, te szerokie ostrze też wek. Pogromca nieumarłych. Głębinowy wędrowiec. Ostatni, ostatni mordeczki. I... Tak jest! Ochrona 4, niezniszczalność 3. Jest!
Nice.
Na łebie siadło.
Ty.
<coughs> Dobra. Więc spoko, no mamy dosyć dużo. I my ja i tak będę musiał iść po farmie. A nie, jeszcze jeden mogę enchant zrobić. Ochrona nie. Trzeba zrobić na jeden. Spoko. Sklepać go.
Kurczaki!
Kurczaki wylazły, no. Nope.
Ziemniaki.
Niezniszczalność 3 na mieczu chyba nie, na razie. Ochrona, dobra, miecz próbujemy. Ostatni enchant. Ostatni enchant. Uwaga! Szerokie ostrze 3, niezniszczalność 3. No niby spoko. Ale nie do końca.
Niby.
Mending można nałożyć w sumie. Tylko kowadło trzeba jeszcze ogarnąć. Trzeba by poszukać chyba jeszcze jednego. I to było na tyle w tym odcineczku. Bardzo długi nagrywany odcinek, bo godzinę 20 nagrywam. Z tego muszę skleić 10 minut, no.
Co?
Ale długo budowałem, długo to i to tak w sumie wszystko wyszło, więc Barciek, ja tobie bardzo dziękuję za odcineczek.
Ty.
Zostawcie suba, lajka dla Barszczyka, że expa nie ma i nic nie zenchantował. Więc śmieszne. No i co? Widzimy się już w następnym odcineczku. Na razie, hej, pa, cześć, cześć. Cześć, Barszczu.
Cześć.